Ty dzisiaj mamy dwieście gemów, ten na, y, nagrywamy z Grow epemir, mamy dwieście gemów niekupionych. Ja bym chciał bardzo ten y, rzymski dowódca i ten mam Gdaj, i bym chciał bardzo kupić gdański włócznik. Y, u mnie jest kolega i ten
Siema.
y, no właśnie powiedział, y, myślicie, że go docenicie kiedyś, on też będzie kiedyś nagrywał, prawda?
No.
Dobra, ja mam tu wszystkie kolonie wykupione. Y, tutaj ten, ja bym, y, tych nie mogę pokonać. Pokażę wam, jak wygląda dziewięćdziesiąt sześć level. Y, ten zamek właśnie wygląda tak, ciężki jest. Y, ciekawe ile pokonam. Y, sześciu. Policzcie, widzowie, napiszcie w komentarzach.
Siedmiu. Siedmiu.
Okej, kolejne posiłki. Dobra, no widzicie, nie da się ich pokonać. Jak ktoś pokonał, to ich wyślę na czacie zdjęcie. Okej, ja bym y, ten, y, bo ja bym chciał też kupić ten, ja bym chciał kupić skrzynię Czeczara, Czeczara, nie wiem jak to się mówi, chyba się mówi cecarza, czy jak to Czeczara? Dobra, i to kosztuje właśnie dwadzieścia gemów, mnie stać, ale ja zbieram na rzymski dowódca. On jest bardzo fajny i ja właśnie zbieram te procenty, żeby kupić tych najemcy. Bo jak chcę mieć ga galajski włócznik chcę mieć. I za niedługo będę miał dokupione gemy. E, Tutaj mam takie ulepszenia, nie wiem czy już pokazywałem. To sobie zagramy jedną rundkę i zobaczycie, jak mi idzie. Podajcie też na y, ten, na konto y, Kinek Fortnite. Tam też są fajne filmiki. Właśnie ich pokonujemy. Za chwilę wygramy rundkę, już wygraliśmy. Dobra, to ja bym chciał kupić to, jeszcze parę mi tysięcy brakuje. No to za chwilę uzbieramy.
Yy, widzi, yy, powiem wam, jak to uzbieram. Okej, już po cięciu jesteśmy. Weźmiemy sobie jeszcze ten yy, za reklamę pięć tysięcy. Nie dziwię, nie dziwcie się na tą reklamę, będzie dziwna, ale
Z kim by się dzisiaj zmierzyć? Hej, jestem Jędrek, a oto Matchmasters.
gracie w tą grę, to napiszcie w komentarzu.
To mega prosta i relaksująca gra. Wystarczy połączyć trzy elementy tego samego koloru. Jeśli znajdziesz cztery lub więcej, odblokujesz bonus i dodatkowy ruch. Jeśli nie możesz znaleźć elementów swojego koloru, możesz sięgnąć po kolor oponenta. Ta gra jest taka wciągająca. Gdy już zdobędziesz wystarczająco dużo nagród, odblokujesz turnieje. I pyk, wygrałem. Ściągnij Matchmasters na Android lub iOS już dziś.
Okej, dostaliśmy pięć tysięcy, teraz sobie ten tylko ulepszymy. Musimy sobie to ulepszyć. Dobra, to teraz sobie ulepszymy, bo mamy te sto dwadzieścia dwa i kupujemy to. Dobra, teraz musimy jeszcze dwa razy, żeby mieć nowego. Ale nie uzbieramy już tyle, więc pokażę wam coś innego na przykład. Ulepszamy sobie to, dobra. I byśmy sobie mogli zagrać z typem, który ma trzydzieści, trzydziesty dziewiąty level, nie mamy hajsu, więc musimy sobie uzbierać. I też nagram odcinek, jak już będę miał czterysta gemów i zobaczycie, jak kupuję tego rzymski dowódca. Nigdy go chyba jeszcze nigdy nie miał. I dajcie tu dużo wyświetleń i łapkę w górę i subskrypcję. Dobra, wygraliśmy. Yy, co my mieliśmy zrobić? A, tylko zagrać sobie rundkę, dobra. Ale nie w to, yy, dobra. Mieliśmy sobie zagrać to, trzydzieści dziewięć, sorry. A nie, bo my nie mamy pieniędzy. Co? A, dobra, ja to zapomniałam wszystko. Dobra, wygrywamy sobie. <laughs> Sorry, że tak się śmieję. I ten, teraz kupujemy tych.
Bo ja go przypadkowo rozśmieszyłem.
Przepraszam widzowie, to był mój kolega.
Dobra. To i, i też nagram odcinek codziennie, aż to będę odblokowywał, to, bo to ja wiecie, co jest pewnie. Tutaj się odblokowuje takie skiny. Y, takie same jak te. Już mam tego kosarza, rozpłuwacz się nazywa. Ale ja będę miał za niedługo, będę miał za niedługo, uwaga, rzymski dowódca i nagram z tego odcinek, jak będę to miał. Bo na razie mam dwieście, mogę sobie kupić gladiator. Dobra, no to chyba kończymy odcinek.
Cześć.
Elo. Darra.